To cię będę miała jeszcze, bo cię widać.
Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko.
Nie widać.
A to... A, wszystko dupa. Pomachaj im.
Julka, nie bądź wstydem. Bądź wstydem ludzi! A, a to jest...
Słuchaj, znasz takie coś jak świat bez wstydu? Tym... A masz G T A pięć?
Dwa na X.
Ja mam. Ja mam.
Ja mam dwa na Xboxa.
Aha, aha, no, no, no. Chcesz na kolanka? Tu, na kolano?
Nie.
A w ogóle. E, przepraszam, że, będzie, że będę używał internetu na odcinku. Za te lagi. Ja patrz, mam.
Co to?
Call of Duty Black Ops trzy.
To? Dobra. Co, skakowałeś się, co kupiłeś?
Hejo.
Przeczytaj. Dalej.
Beta, czyli co?
Czyli testowe.
Aha. Już ile dni? Czy, czy to... Co to jest?
No nie wiem. Nie wiem.
O, Robocraft to jest fajne. To jest fajne. Dawaj.
Ze Steama.
Co?
Ze tego mam.
Co?
Mam to ze Steama.
Aha. Ej, jak chcesz, to o, sorry.
A,
Będę ci wkładać do buzi.
Hej.
to ty.
Witajcie ponownie w odcinku.
Nie zachowujmy jak się jak ciota.
Jo.
Dawaj pedały.
O! Brawo!
Co?
Wyłączyłem kompa! Grzesiek!
Co?
Przez chwilę może mnie nie być. Może, nie wiem.
Czemu?
Bo może wyłączyłem komputer.
No a ja jestem, elo.
Co? Aha.
Grzesiek, może to nie
E.
Be...
wiadomo, ale się nie rozłączaj, bo nie wiadomo, co się stało.
Dobra. A co ci się stało?
No właśnie, wyłączył mu się chyba komputer. Komputer.
Nie, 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 nie
Nie mógł,
Komputer.
wyłączył, nie wyłączył.
nie mógł mu się wyłączyć, bo jakby się wyłączył, to by z nami nie gadał. Znaczy ze mną.
Julcia, kto to? Twoja dziewczyna?
E, no, no nie, nie wyłączył.
Twoja dziewczyna?
Ale co?
Julcia to twoja dziewczyna? Jakoś masz tam na Skype'ie.
Siostra.
Co ona?
Nie, nie, no, sorry. A nie, koleżanka.
Julcia. O.
To co?
Masz dziewczynę?
Nie.
Ja mam. Nie, miałem.
Miałeś?
No, zrywałam nią. A ty?
Też miałem.
<laughs>
Ja nie miałem.
Ale już nie.
Co? Jeszcze nie miałeś dziewczyny? Dobra, ja sobie z tego poszczelam.
A ja sobie siedzę przy oknie.
Weź mi to wyciągnij, bo ja nie umiem na tak naprawdę.
Ja sobie siedzę przy oknie.
Julka, miałaś chłopaka?
Nie.
Tak, mówiłaś, że miałaś.
Nie.
Mówiłaś, mówiłaś.
Ej, otwórz mi to, Filip.
O!
Może trzech.
Brawo! Aha!
Ale...
Czyli to się nie nagrywa. Pięknie.
Może miałam trzech.
Ja mia- a ja miałem trzy dziewczyny. Ale trzech naraz?
Nie.
Aha.
A taka jedna moja kole...
Mm, a się całowałeś?
Nie!
A, a taka jedna moja koleżanka miała dwóch chłopaków teraz.
A jedna moja koleżanka ma chłopaka swojego kuzyna.
A, i...
Co to? Weź to wytnij z odcinka, to się nie nagrywa? Ej, to się nagrywa?
Nie wiem. Ale wy to jest twoje?
To się nagrywa? To się nagrało?
Nie mam pojęcia!
Bo, no bo człowieku to był dźwięk jakby pierd. To pewnie nie był pierd, ale...
Ej, Filip!
Co?
To się wszystko nagrywało?
Nie wiem! Nie wiem, gdzie to się teraz nagrywa.
A jak to wie... A, jak to wbijesz na YouTube, ale będzie beka.
No, ja to wbiję na YouTube.
Dawaj.